Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj postanowiłem nagrać dla Was film odnośnie tego, co znajduje się w tym pudełku. Ale żeby nie trzymać Was w takiej niepewności, to od razu przejdę, przejdę do rzeczy. W tym pudełku rzucam nim już piąty raz, także mam nadzieję, że się nie, nie rozwali. Rozwaliły się. Ale jak widać, w tym pudełku znajdują się sakwy motocyklowe Red Mamut czterdziestolitrowe, które w ostatnim czasie po prostu zamówiłem do siebie jako taka aktualizacja ekwipunku, który jeździ ze mną na Tigerze. Pozbyłem się kufrów aluminiowych na rzecz sakw, ponieważ jazda w terenie pokazała mi, że każda wywrotka, przynajmniej przy moich kufrach, prowadziła do zgniecenia kufra aluminiowego bocznego. Dlatego szczerze powiedziawszy, miałem tego serdecznie dość i wolałem założyć, znaczy wolałem kupić sakwy, które będą lżejsze od aluminiowych, będą może wytrzymalsze. No i zobaczymy, jak będą się prezentować na Tigerze, bo szczerze powiedziawszy, sam jestem ciekaw i wiem, że większość z Was stoi przed podobnym wyborem, tak jak ja stałem, zastanawiając się na dwadzieścia jeden Brothers, na sakwach właśnie Red Mamut, na droższych G V i wiadomo, są jeszcze jakieś inne modele, ale te trzy to są bynajmniej te, nad którymi ja się zastanawiałem. No i jakoś padło na Red Mamut. Od razu tylko powiem, że ten film nie jest sponsorowany przez żadną markę motocyklową. Jest to tylko i wyłącznie moja opinia. Po części też taka, może nie, że recenzja, ale na pewno jest to unboxing, w którym pokażę Wam to, co znajduje się w opakowaniu, co dostajemy zamawiając właśnie te sakwy, jak wygląda montaż tych sakw na motocykl i jak one generalnie będą się prezentować. Jeśli chodzi o dalsze opinie, recenzje, to uważam, że póki ich nie przetestuję, to nie mam za bardzo co Wam powiedzieć. Dobra, w opakowaniu jak widać znajdują się kieszenie boczne, które przytrzymują nasze sakwy. Połączone są one właśnie tutaj z płytą montażową. Jest to aluminium trzy milimetry grubości. Co do demontażu kieszeni e, ze stelaża, to jest to <laughs> bardzo proste, banalne wręcz. Możemy za pomocą w ten sposób zdjąć, zdjąć, zdjąć kieszeń i zostanie nam sama płyta. I teraz po prostu samą płytę zamocuję, żeby było łatwiej to zrobić. O, pozostaje nam sama płyta, która też jest w zestawie dołączona. I to mamy osobno po prostu kieszeń, która nam ułatwia szybszy proces montażu. Kolejno, mamy torby. Według opisu w internecie można w nich przenosić wodę i też robić sobie pranie, jeśli ktoś bardzo będzie chciał i będzie w trudnych sytuacjach. Generalnie sakwy są zwijane szczelnie E, zapinane gdzieś tutaj, jeszcze nie wiem gdzie, aha, tutaj. I tyle. Wiadomo, spuścić powietrze z jakimiś odbiciami. No, wygląda generalnie to całkiem fajnie, ale szczerze powiedziawszy, mnie bardziej interesuje montaż. Oprócz samych sakw i kieszeń bocznych i płyty, dostajemy mocowania do stelaży. Jest, mamy tutaj osiem sztuk, więc powin-, powinienem normalnie bez problemu to zamontować. Dodatkowo śruby na imbusy oraz linka. Linka akurat służy tutaj, żeby ją jakby przewlec. To zaraz będziemy testować. Montaż tej płyty wygląda w ten sposób. E, mamy uchwyt. Tak naprawdę on wchodzi tutaj idealnie do moich moli, znaczy do moich stelaży. No i z tego co widać, e, tutaj ładnie jakby ona e, łączy się ze szparami e, tej płyty. Wydaje się to ogólnie być dziecinnie proste, e, więc biorę się do roboty. No i zaraz zobaczymy. Druga strona. Widać, każde rozwiązanie jest tutaj praktycznie przemyślane, co jest fajną sprawą dla nas, dla przyszłych podróżników. Z tego co czytałem, producentem tych sakw jest pan Ernest, z tego co zdołałem zasięgnąć informacji. Podróżnik, który motocyklem zwiedził już różne zakątki świata i na własnym jakby doświadczeniu stworzył sakwy, które jemu jakby pomagały w wyprawach motocyklowych, a dzięki jego doświadczeniu teraz inni motocykliści, podróżnicy mogą e, zaznać tej przyjemności i mieć gotowy produkt, który sprawdzi się w wszelakich warunkach. Więc to po części jest fajne. Na potrzeby tego filmu wypchałem je właśnie kocami, tak aby były w miarę napakowane, pojemne. Co do samego montażu, tutaj są linki e, regulacyjne. Trochę je poluźnimy. Tutaj tak samo. I z drugiej strony to odchylimy.
Tak, żeby nam sakwa weszła cała do środka. I zobaczcie, że robię to wszystko jedną ręką, bo w drugiej ręce mam aparat, żeby pokazać wam właśnie e, to nagranie. Także jak oprócz techniki, e, oprócz czasu pięciu sekund, to wszystko można zrobić też jedną ręką i to lewą, a ja na przykład jestem praworęczny. No dobra, sakwę już zamontowałem. E, montaż zajął mi trochę czasu, ale głównie z tego względu, że co chwilę przestawiałem kamerę i to głównie było takie właśnie pracochłonne. E, myślę, że gdybym nie nagrywał tutaj filmu dla was, tak zajęłoby mi to dwadzieścia minut, nie więcej. Co do samych sakw, to nie powiem, prezentują się całkiem fajnie. Kolor żółty na pewno wyróżnia się na tle sylwetki Tigera. No ale co dalej? E, producent twierdzi, że demontaż i montaż samych sakw, na przykład kiedy idziemy do hotelu i chcemy zabrać ze sobą bagaż, zajmuje tylko pięć sekund. Wydaje mi się, że trzeba to sprawdzić. Na potrzeby tego odcinka włączę stoper. Czas, start. Odpinam, biorę ze sobą. Jak widać, schodzi gorzej, ale jest. I mam bagaż. Wziąć tylko drugi pod rękę i można iść. Wiele osób zarzucało tym sakwom to, że kiedy są puste, tak jak na przykład ten, to po włożeniu po prostu wiszą jak worki. I lepszą alternatywą jest chociażby właśnie sakwy G V, które jedynie, co według mnie jest minusem, według producenta powinny posiadać właśnie stelaże G V bądź Kappa, co w moim przypadku jakby odrzucało mnie z tego względu, że ja nie mam takich stelaży i dla mnie to kolejne są jakieś koszta, według mnie niepotrzebne. No i generalnie sakwy G V były droższe, więc wybór padł na te. No zobaczymy.
No dobra, ale też możemy zawsze, tak mi się wydaje, napompować się powietrzem. I kiedy będzie tu na tyle powietrza, to kiedy je zrolujemy, robią się balony. I wtedy można je zamocować z powrotem. I szczerze, nawet kiedy je zapniemy, to nie wyglądają aż tak źle. No i to tyle.